Dzień dobry, witam Was w kolejnym reading vlogu. Mamy piątek, piątek, który dzisiaj dokładnie jest, sprawdźmy. ósmego października, jest godzina jedenasta siedem. Ja zjadłam pierwsze śniadanie o siódmej, zaraz muszę zjeść drugie, ponieważ od rana tutaj mamy takie małe e, zamieszanie spowodowane wstawieniem lodówki i pralki i tutaj wszystko naprawdę ogarniałam. Przed chwilą skończyłam odkurzać i usiadłam w końcu do tego filmiku. W tym reading vlogu będziemy przede wszystkim czytać dwie książki, które mam w planach, ale też um, rozpakujemy moją biblioteczkę. E, pokażę Wam filmik, jak ją rozpakowuję. Mam nadzieję, że mój chłopak mi dzisiaj dwie półki jeszcze skręci, jedna jest do poprawy i będę mogła je rozpakować, pomimo że pokój e, ten, <laughs> którym na razie stoi, będą stały te półki, nie jest idealny, jest dość brzydka tapeta, ale na ten rok musimy sobie przeżyć po prostu w tym e, i nie będziemy tego zmieniać. Więc to mam Wam do pokazania, ale mam tę książkę, którą to Wy wybraliście, żebym ja czytała. Na Instagramie taka akcja się pojawiła, wybierać tytuł, który mam czytać. Jest to oczywiście tytuł też z T B R-u, ale mogliście wybierać pomiędzy tą książką a książką Nie zdążę. No i ta książka wygrała, czyli Miedziaki. Miedziaki jest to książka, która już rok jest na moim, e, na mojej półce, więc warto by było ją przeczytać. Teraz widzę, że dwadzieścia pięć lat Albatrosa jest naklejka, która mnie będzie denerwować, mm, ale nie chcę jej zdzierać, bo ta okładka jest papierowa, więc będzie troszeczkę ciężej. Um, jak to... A, to jest Albatrosa, e, bo też wydawnictwo Czarne ma bardzo podobne okładki i też one się zdzierają, nie do końca mi to odpowiada. Mam tutaj Miedziaki, czyli książka, która bardzo mnie ciekawiła. Jest to książka dość krótka, jest, bo ponieważ ma trzysta stron i dość dużą e, czcionkę. E, niemniej wiem, że jest to książka bardzo wartościowa, więc e, bardzo chciałam ją, ją przeczytać. Nie zdążę, też bardzo chciałam przeczytać, ale jednak ta wygrała i tą się teraz zajmiemy. Jeżeli okaże się, że w tym reading vlogu, nie wiem, przeczytam ją w jeden dzień i naprawdę yy, będę potrzebowała czegoś innego, yy, nowego, żeby tego tygodniowego reading vloga dokończyć, to napiszę Wam wszystko na Instagramie, będziemy mieli kolejny wybór, jaką książkę będę czytać, dlatego zachęcam Was, żebyście tam dołączyli, bo no to jest jednak Instagram, tam więcej się troszeczkę dzieje, e, tam macie właśnie takie wybory, macie wszystkie odnośniki dotyczące opóźnień filmów i tym podobne, więc polecam Wam po prostu tam dołączyć. No i więc będą tutaj miedziaki, ale też mam tutaj książkę, którą dostałam na recenzji od wydawnictwa kobiecego W cieniu Narcyza. I to jest książka, jak rozpoznać toksyczną relację i się z niej uwolnić. Tak jak mówiłam Wam w poprzednim filmiku, ta książka jest dość długa, bo ma czterysta parę stron. Jednakże będę chciała ją podczytywać podczas czytania innych książek.
Chyba że mnie ona bardzo ciekawi, to zacznę od razu. Nie chciałabym, tak wiecie, ją od razu czytać e, z marszu, bo chcę po prostu z tego wyciągnąć jak najwięcej. Mm, Tutaj mamy rozdziały, czyli o narcyzmie. Odzyskaj swoje prawa, poznaj swoje prawa. Jak rozpoznać narcyza. No i tutaj część drugą, narcystyczne zaburzenia osobowości. Tutaj są e, lęki i w ogóle dziwactwa, przyczyny narcyzmu, e, narcyzm ukryty, e, przemoc narcyza. E, mamy tutaj dalej rodzina narcystyczna, czyli zasady i role w takiej rodzinie, wzorce zachowań w rodzinie, pogoń za szacunkiem, miłością narcyza. O Boże, ile tego jest, czemu narcyzm jest rodzinny. Później partner, partnerzy narcyza, czyli romanse, związki, zerwania, współuzależnienie, e, wychowanie takich dzieci z narcyzmem i dzieci narcyza, czyli dziecko z nadmiarem, niedoborem opieki, jak zrozumieć, pokonać pełnioną rolę w rodzinie, relacje między rodzeństwem, no i ostatni dział, czyli jak uwolnić się od skutków przemocy narcystycznej, przemocowanie traumy i tym podobne, powrót do zdrowia, no i tym podobne. Ta książka ma czterysta stron, ona jest bardziej psychologiczna, ale nie wiecie chyba o tym, albo wiecie, mówiłam, nie mówiłam, na pewno mówiłam na Instagramie. Od soboty zaczynam psychologię. <laughs> Tak, w końcu się to udało i e, ten uśmiech jest tutaj nie bez powodu. W końcu zaczynam psychologię, więc e, te książki tym bardziej do mnie przemawiają. Czuję się taka podekscytowana, bo już jutro będę na wykładach. Czuję się z tego powodu bardzo szczęśliwa, więc E, ta książka jak najbardziej pasuje i wpasowuje się do aktualnego czasu, bardzo dla mnie ekscytującego. Ja dziękuję Wam na razie. Zaczynamy czytać, zaczynamy najprawdopodobniej od śniadania i od herbatki, bo jakby inaczej herbata to, to, to przecież to musi być. Jak kiedyś odkopię e, świeczki, to świeczki też będą. No i do zobaczenia później, kochani. Hejka moi kochani, tak mi się podobało słońce, że musiałam je zasłonić, bo nie jestem w stanie funkcjonować z tym słońcem. Chciałabym dać mały update, bo jest godzina piętnasta. Ja tak czytałam, nie czytałam. Nie siedziałam o dwunastej, bo wstawiłam post, coś porobiłam. Więc zaczęłam te studia psychologiczne, o których Wam mówiłam z podekscytowaniem jeszcze przed chwilą. Teraz już się zaczęłam stresować, więc wiecie, <laughs> jestem bardzo zestresowana. Ale chciałabym przejść do książek, które czytałam. Jeżeli chodzi o miedziaków, na razie tutaj sobie dałam to, bo zakładkę włożyłam do drugiej książki, a nie wiem, gdzie jest reszta zakładek. Jestem na stronie dziewięćdziesiątej siódmej i jest to chyba jedna trzecia książki, tak, bo książka ma niespełna trzysta stron. Powiem wam szczerze, że ta książka Jest wartościowa na pewno, e, porusza bardzo ciekawy temat, ale bardzo ciężko mi się w nią wbija i bardzo ciężko mi się ją czyta. Ta książka jest dla osób, które lubią reportaże, ale nie te takie bardzo naukowe. W ogóle ona jest napisana tak, nie tak porywająco, tylko raczej tak, no jak lektura szkolna. Co nie zmienia faktu, że książka jest bardzo, porusza bardzo ważny temat. Temat e, traktowania czarnoskórych ludzi w Ameryce. E, I tutaj mamy, dokładnie Wam powiem, e, jest to zainspirowana książka e, historią działającej na Florydzie przez ponad sto lat placówki wychowawczej dla młodzieży. I są to lata sześćdziesiąte dwudziestego wieku, kiedy czarnoskórzy są po prostu atakowani. I tutaj mamy historię naszego głównego bohatera, Elwooda. I Elwood jest chłopakiem, który zaczyna studia, w ogóle jest bardzo pracowitym, czarnoskórym człowiekiem, jest bardzo inteligentny. I pomimo tego jakoś nie jest on agresywny, nie robi nic złego w swoim życiu, raczej stara się nie wychylać, żeby nie walczyć tak z tym byciem czarnoskórym, żeby nie powodować tak wielu y, jakichś agresywnych zachowań innych ludzi. W jakiś sposób chciałby, żeby to znikło, ale nie jest w stanie po prostu z tym coś zaradzić, jakby nie mm, zagrażając też swojemu życiu. Więc on ogólnie jest inteligentny, czy jest ze swoją babcią, matka go ich opuściła i kształci się, jest bardzo mądrym i ambitnym chłopakiem, który już od dziecka pracuje, który czyta dużo gazet, czyta komiksy, czyta książki i pewnego dnia, kiedy już ma jechać na studia, zawozi go pewien chłopak na te studia, który ukradł samochód. Policja ich zatrzymała i nasz główny bohater trafia do poprawczaka za właśnie ten czyn, czyli za kradzież samochodu, bo przecież czarnoskóry na pewno go ukradł. E, tutaj mamy e, tą historię, kiedy trafia do poprawczaka nazwanego Miedziakiem, bo tak się ten poprawczak, tak się po prostu na niego mówi. I tutaj zaczynają się straszne rzeczy. Jest tutaj segregacja, po pierwsze e, widać to, jak jest oddzielony poprawczak białych i czarnych. To jest już w ogóle straszne, jak o tym myślę. E, zaczynają się akty przemocowe, zaczyna się tu robić nieciekawie. Jestem dopiero w jednej trzeciej książki, ale już się boję, co będzie dalej. Chciałabym dzisiaj e, dojść do dwusetnej strony. Większych jakichś tam aspiracji nie mam, żeby ją dzisiaj skończyć. E, powiem szczerze, że ta książka, jak widzicie, wywołuje we mnie dużą nostalgię e, i nie jestem w stanie już z uśmiechem o niej mówić, bo to, co się dzieje, to jest tragiczne i w tym tragizmie ona tak dociera do nas bardzo, bardzo głęboko. E, więcej Wam powiem później, tak jak mówię, jestem dopiero na setnej stronie. Zobaczymy, jak to będzie dalej, ale no bardzo mrożąca krew w żyłach książka.
A dlaczego mi się gorzej czyta? Bo jest pisana jakby, jest dużo opisów, mało dialogów. Ja takich książek nie do końca lubię. Wiem, że sięgając po reportaże też to często dostaję, ale muszę mieć dobry styl i ciężko mi się czasem nad czymś takim skupić i na przykład tą książkę czasem czytam na głos. Pomaga mi to, tym bardziej, że jestem po zastoju czytelniczym, więc muszę się po prostu na tym bardziej skupić. Zaczęłam też książkę, doprawdy, będę teraz temp, jestem dopiero na dwudziestej stronie, ale W cieniu narcyza, którą dostałam od wydawnictwa kobiecego. Zaraz idę gotować, więc tę książkę będę kontynuować. Podczas gotowania sobie będę ją podczytywać. No i później pozałatwiam trochę rzeczy związanych z Instagramem. Przerobię dla Was filmik i dopiero po obiedzie gdzieś tam, po obejrzeniu serialu wtedy e, zacznę znowu. Moi kochani, witam Was w mojej strasznej twarzy bez makijażu. Wczoraj ją widzieliście w makijażu. To wszystko jest za sprawą w ogóle moich hormonów ostatnio. Widzicie, nigdy takiej cery nie miałam, ale sama sobie to zrobiłam, kochani. Więc dobra, e, mam teraz dla Was mały update. Właśnie jestem po pierwszym e, wykładzie na mojej nowej uczelni. E, zaczęłam psychologię, byłam wczoraj taka zestresowana, dzisiaj też taka zestresowana, a teraz czuję się zainspirowana, ale stresu jeszcze też jeszcze troszeczkę jest, zaraz jest drugi wykład. E, ja chciałabym Wam pokazać update, który prawie nie istnieje. Po pierwsze miedziaki. Nie ruszyłam, dalej jestem na dziewięćdziesiątej siódmej stronie. Zamierzam dzisiaj po wykładzie ją podczytywać, jak przerobię dla Was filmik. Wczorajszy dzień okazał się bardzo zabiegany. Byliśmy w meblowym, byliśmy na zakupach, bo dzisiaj e, mojego chłopaka mama też tu przyjedzie. Bardzo, bardzo duże zamieszanie, bo e, przyszli nam robić lodówkę, trzeba było odkurzyć, półki dalej nieskręcone. Przeprowadzka to bardzo duże zamieszanie w życiu. A jeżeli chodzi o książkę, którą czytam, na której jestem na dwudziestej drugiej stronie, więc update nie jest jakiś gigantyczny, e, ale troszeczkę przeczytałam. To jest W cieniu narcyza, jak rozpoznać toksyczną relację. E, właśnie mam do wykładu kilka minut, a że e, ja po prostu zainspirowałam się teraz tą psychologią. Tutaj mamy N P D, zaburzenie, czyli Narcissistic Personality Disorder. To ja właśnie zacznę sobie troszeczkę czytać zainspirowana oczywiście dzisiejszymi moimi studiami, mówię to z uśmiechem na twarzy, bo się trochę też z tego śmieję, ale jakoś mm, trochę zainspirowana jestem, więc przeczytam sobie właśnie troszeczkę tego, wieczorem poczytam tamto, a na razie wracam do wykładów, a w przerwie zamierzam coś tu sprzątać, coś tu ogarniać, ponieważ no, ktoś tu zaraz przyjdzie, a nie chcielibyście zobaczyć tego pomieszczenia, więc do później, moi kochani.
Hejka moi kochani, zmieniłam trochę wygląd mojej biblioteczki, wygląda ona w tej chwili tak, ponieważ tak to bym zajęła całą ścianę. Pokój nie jest aż tak pomarańczowy, jak się wydaje, ale nie jest to najpiękniejszy kolor, e, więc no wygląda to na chwilę obecną tak. Oczywiście tu są jeszcze nasze rzeczy przeprowadzkowe. Ja teraz powkładam półki i zacznę wkładać powoli książki, bo jestem już bardzo zirytowana, że mm, tyle pudeł tutaj stoi i chciałabym jak najwięcej tych rzeczy rozłożyć. A więc tutaj te książki zaraz sobie...
Hej moi kochani, witam Was dzisiaj w środę. Może to nie jest idealny kadr i idealne światło, widzicie też moje duperele, które są na stole, ale przeprowadzka rządzi się swoimi e, prawami i wiecie, tak to jest. E, tak, <laughs> wyglądam też niezbyt korzystnie, ale to też nie ma znaczenia. E, chciałabym się z Wami podzielić, e, co do mnie przyszło, ponieważ e, przyszły dzisiaj do mnie dwie paczuchy. Pierwszą otworzyłam, bo jest mój planer. Planer z Ogarniam się. Brałam sobie planer studenta plus e, oczywiście em, dodatek dla blogera i rozrywkę. Ogólnie planer jest bardzo fajny e, i bardzo mi się podoba. Jest on taki minimalistyczny, naprawdę piękny. Mam też coś takiego, czyli paczkę z Empiku. E, zaraz to jest jakiś nóż. Nie widzę tutaj żadnego. Poczekajcie. I ją otworzymy. Sobie w ogóle Empik Premium. I zawsze uważałam, że Empik Premium się nie opłaca. E, zmieniłam swoje zdanie, bo uznałam, że jednak Empik Premium się opłaca teraz dla mnie, bo miałam kupować e-booki i audiobooki. Myślałam już o kupieniu na platformie, ale aktualnie nie mam co kupować na platformie, bo kupiłam sobie Empik Premium, bo uznałam gdzieś tam, pokazało mi, że w skarbonce miałam dwieście trzydzieści, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych do wykorzystania, czyli straciłam te pieniądze i uznałam, że skoro i tak tyle <laughs> zamawiam, no to skoro mogłabym mieć, móc jeszcze wykorzystać te pieniądze, to to zrobię. Zastanawiam się, bo nie znalazłam zbytnio dużo już informacji o tej skarbonce. Musiałabym się dowiedzieć, czy ona dalej funkcjonuje. Jeśli wiecie, to dajcie znać. Wydawało mi się, że dalej funkcjonuje. Jeżeli nie, to i tak mi się opłaca, że płaciłam pięćdziesiąt złotych, mam dostęp przez rok do e-booków i audiobooków. Nawet tych najbardziej podstawowych, ale to zawsze coś jest, więc jestem zadowolona. Ale, kochani, mam tutaj dwie książki. O Boże! Dobra. Ej, kurde, u nich trzeba zamawiać. O. Ale mam Płonącego Boga. W końcu mam Płonącego Boga, bo przeczytałam e, dwie części. Nie przeczytałam Płonącego Boga. Widzę, że ona ma około osiemset stron. Nie mogę się doczekać tego, tej historii. To jest już ostatnia historia, ostatnia przygoda Rin. Mi się ta, to książki bardzo podobały. Mówiłam, że Rebeka e, Kułanki jest moim odkryciem tego roku i mam Płonącego Boga w końcu. Tak się bardzo, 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 bardzo cieszę, e, że jestem bardzo szczęśliwa, że w końcu go mam. I mam tutaj drugą książkę.
Tę bardzo, bardzo chciałam, która przyszła w stanie ja, idealnym, to jest możliwe. Ostatnio Wam pokazywałam, że e, chcę czytać Gołębia i Węża, więc kupiłam sobie Krew i Miód, ponieważ kosztowała tylko dwadzieścia dwa złote, a cena okładkowa to czterdzieści e, i uznałam, że na pewno będę go czytać e, po przeczytaniu Gołębia i Węża. Jest to seria, którą chciałam czytać jeszcze w tym roku i wydaje mi się, że mi się to uda, więc mam tutaj taki w miarę nowy egzemplarz Gołębia i Węża. No i bardzo, bardzo się cieszę, że mogę je przeczytać, ale w ogóle wiecie co, mam bardzo zagmatwany czas, bo też mam pisać ACOTAR z moją kuzynką. Wiecie, to nie jest takie łatwe, jak się wydaje wszystko, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak jak mówiłam, na Instagramie wybieracie, co ja będę czytać jako kolejne. Dam Wam takie, taką też możliwość. Aktualnie rozpakowuję półkę. Pokażę Wam później update tego rozpakowania, bo już mam tego dosyć, naprawdę, nie chcę mi się już tego robić, ale pokażę Wam. Nie mogę się doczekać, że te książki wszystkie staną na półce i będę już taka szczęśliwa.
Hej moi kochani, witam Was serdecznie. Jest czternastego października, jest czwartek. Jeżeli chodzi o moje czytanie, nic się nie zmieniło. Jedyne co, to też słucham audiobooka, o którym Wam nie powiedziałam, bo kupiłam sobie Empik Go. Przepraszam, wiercą. Nowe mieszkanie i znowu wiercą, tak jak było na poprzednim. W każdym razie, czy, czytam Polacy Last Minute. Na razie Sekrety pilotów wycieczek, słucham. Okej, jest okej. Podoba mi się, ale jestem dopiero na piątym rozdziale, więc zobaczymy, jak będzie dalej. Jeżeli chodzi o moje update'y czytelnicze, no to Miedziaków coś poczytuję, ale nie jestem powyżej sto pięćdziesiątej strony, więc nie mam co wam powiedzieć. Bardzo dużo mam uczelni pracy w tym tygodniu, a więc troszeczkę gorzej mi idzie, a tym bardziej, że jutro idziemy na urodziny mojego chłopaka, ku narzeczonego, kuzynki. E, I aktualnie rozpakowuję biblioteczkę, jak możecie zobaczyć. Więc potowarzyszcie mi troszeczkę podczas tej biblioteczki rozpakowywania. E, chcę to zrobić jak najszybciej, ponieważ jest dwunasta, a ja o czternastej muszę wyjść, żeby dojechać do pracy i jeszcze oddać paczkę. A tak naprawdę mm, chciałam nagrać dla Was filmiki, przerobić. Te dwie godziny są mi potrzebne, więc chcę to zrobić jak najszybciej. Mam nadzieję, że mi się uda. Jak nie, no to mm, mam nadzieję, że filmik i tak się pojawi.
Hejka kochani, wstałam, jest niedziela i za mną jest najbardziej intensywny tydzień w pracy, jaki mogłabym w ogóle mieć. A więc e, siadam do czytania miedziaków, jestem na sto trzydziestej stronie i powiem wam, że jestem cholernie zdziwiona, że dopiero na tej stronie jestem, bo bardzo krótka książka, bardzo dobra książka, a mój tydzień w pracy nie pozwolił mi za dużo czytać, bo codziennie byłam w pracy. Ale właśnie robi mi się herbatka, może to słyszycie. Zaczynam, zabieram się za miedziaków i miedziaków na sto procent dzisiaj skończę, bo mam dzisiaj wolny dzień. W odcieniu Narcyza dalej poczytuję. Najprawdopodobniej po prostu na miedziakach skończę tego vloga, a w odcieniu Narcyza pojawi się też w dalszych taka kontynuacja, żeby tego vloga nie przedłużać. W związku z tym, że dzisiaj jest niedziela i w niedzielę powinien wyjść filmik, no to pojawi się chyba filmik o polecajkach na jesień, a vlog pojawi się dopiero w czwartek.
Hejka moi kochani, ja właśnie nagrałam dla Was filmik. Jest niedziela, godzina około osiemnastej. Powiem Wam szczerze, że bardzo szybko mi ten dzisiejszy dzień zleciał, bo trochę chciałam posiedzieć i sama ze sobą, bo byłam zmęczona po wczorajszej pracy. Em, trochę posprzątałam, e, tutaj trochę jeszcze poprzecinam kartony i je powkładam, żeby jutro móc już je wyrzucić, ponieważ już niedługo będzie biurko, a te kartony puste są po prostu tutaj zbędne. Powiem Wam szczerze, że strasznie ten czas dzisiaj zapiernicza. E, zrobiłam obiad, będę niedługo robić ciasto, tartę gruszkową, bo mam bardzo dużo gruszek, chłopaka mama je przywiozła. I ja posprzątałam pokój, posprzątałam mieszkanie, e, no a teraz znowu jest syf. Mm, uwielbiam to. E, I powiem Wam szczerze, że mm, e, co tak naprawdę teraz będę robić? Teraz e, przebiorę się, e, troszeczkę bym poczytała tych miedziaków, no bo jednak coś warto było poczytać. Poprzekrajam te kartony, powkładam, no i pójdę z Wami, żeby e, zrobić ciasto. W międzyczasie, kiedy ono się gdzieś tam będzie robić, ja będę przerabiać filmik, aby o dwudziestej w niedzielę był. Wiem, że raczej one powinny być o szesnastej, ale ostatnimi czasy dość ciężko mi się wyrobić na tą szesnastą. Studiuję też zaocznie, więc raczej ta godzina dwudziesta mi łatwiej przychodzi, więc e, ciężko mi to powiedzieć, ale raz będą filmiki o szesnastej, raz o dwudziestej. Ja wracam do miedziaków, ale chciałabym Wam coś powiedzieć jedno, jeżeli chodzi o miedziaków. Tak jak Wam mówiłam na początku, że ciężko mi się nad nią skupić, tak teraz po prostu ta książka mnie nuży. Ja ją będę czytała, ona mnie nuży i przez dużą liczbę tekstu, ale co nie jest napisane w sposób interesujący, ciekawy. Ja doceniam przedstawienie mi, jak wyglądało to, jak wyglądał problem rasowy, który występował w Ameryce i to jest naprawdę cudowne, ale doceniam też tą
Ten wątek poprawczaka, że został on przedstawiony w taki, a nie inny sposób, ale jest to dla mnie nudne. Po prostu i chciałabym docenić to bardziej. Nie wiem, czy to jest nieodpowiedni moment na tą książkę dla mnie, czy ona po prostu mnie aż tak nuży, ale oczywiście skończę ją, bo y, chciałabym już za tydzień, kiedy mam luźniejszy tydzień i jest to ostatni tydzień przed wjazdem do domu, czego raczej Wam nie będę nagrywać, chciałabym ym, ten tydzień wykorzystać na czytanie już innych pozycji, dlatego tą książkę Wam pokażę. W tym tygodniu również chciałabym sobie zrobić taki mini maratonik, to sobie na pewno zrobię, no i dlatego ym, po prostu tą pozycję e, chciałabym dokończyć jak najszybciej, e, bo nie sprawia ona mi tyle radości, ile myślałam, że na początku będzie sprawiać. Wybraliście miedziaki, może to i dobrze, żebym sama oceniła tą książkę, bo długo czekała na mojej półce, ale jak na chwilę mnie, obecną mnie nuży, zobaczymy, czy coś.
Hejka moi kochani, mam paczuszeczkę. Nie mam porządku w kuchni, więc na to nie zwracajcie uwagi, ale mam tu paczuszeczkę z Empiku, którą dzisiaj odebrałam, więc uznałam, że Wam ją pokażę. A że pokazywałam też poprzednią, to uznałam, że tą również. Jest tylko jedna książeczka, taka naprawdę drobna, taniutka z dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Remigiusz Mróz, Opisanina chłodna. Strasznie długo chciałam tę książkę. Mamy tu Remka, który opowiada o swoim pisaniu. Jestem bardzo ciekawa tej pozycji.
Hejka moi kochani, w ten przedłużający się vlog, który nie ma końca, bo nie ma końca ta książka. To jest jakaś masakra. E, czytam Miedziaki. E, tak, e, usiadłam teraz, mam nadzieję, bo zostało mi osiemdziesiąt stron, że skończę tą książkę w jakimś tam przeciągu czasu, chociaż zaraz zjemy kolację, więc nie wiem, jak to się rozłoży. Książka już mnie niezmiernie nudzi. Chciałabym zacząć Cud Miód Malinę i zacząć kolejnego vloga z Wami e, gdzieś e, zaraz, więc liczę, że jak najszybciej tą książkę skończę. Podoba mi się strasznie kadr, ponieważ teraz jest pomarańczowo, bo już jest wieczór, jestem przy lampce nocnej, ale w ciągu dnia mm, może by to wyglądało, a może to nagram filmik. W każdym razie, jeżeli chodzi o miedziaki, to no, na razie mnie ona nuży, ja doceniam jej w ogóle kunszt i że ona jest bardzo dobra, bo ona jest bardzo dobra, a troszeczkę mnie nuży. Dlatego też e, zabieram się za czytanie, troszeczkę się do tego pozmuszam, bo chciałabym ją ukończyć, zacząć Cud Miód Malinę, która wygrała, wygrała w e, po prostu waszym głosowaniu na to, co ja będę czytać.
Hejka, uznałam, że skorzystam z tego kadru. E, aktualnie czytam Miedziaki. <laughs> Jest, mam zjazd. E, wczoraj cały dzień przy komputerze, dzisiaj cały dzień przy komputerze. W ogóle, jak widzicie, moja twarz i wszystko jest w tragicznym stanie. Mam gigantyczne uczulenie, jestem tu czerwona i tu czerwona. Troszeczkę pudrem to przykryłam, ale idę właśnie zaraz to zmyć, bo nagrywałam dla Was filmik. Mm, aktualnie no kończę zaraz tą książkę w końcu. Bardzo długo mi to zajęło, em,
Chyba nie jest ona dla mnie taka fenomenalna jak dla innych. Niemniej cieszę się, że się z nią zapoznałam. Ja miałam w planach na ten rok, mogę sobie jakąś tam e, po prostu wyrobić teorię dotyczącej tej książki, ale właśnie idę, e, bo mam wykład taki luźniejszy, na którym mogę po prostu zrobić obiad, więc e, idę po prostu podczytywać tę książkę, zrobię ciasto, zrobię obiad, bo mój narzeczony będzie za godzinę, więc może zacznę od ciasta e, i posprzątam trochę kuchnię, no i podczytam tą książkę w czasie, kiedy nie ma jeszcze tego wykładu. Mam jeszcze jeden dzisiaj taki ważniejszy wykład, na którym strasznie chcę się skupić, bo pani jest fenomenalna. No i jeden z panią Ukrainką, której nie rozumiem. Z tego wykładu strasznie nie, jestem niezadowolona. I potem no już mam czas wolny, którego nie ma aż tak dużo, bo jutro jadę, idę do pracy na dwanaście godzin, dlatego ta książka zostanie przeze mnie przeczytana dzisiaj i pewne też rzeczy, które mam do zrobienia w domu, muszą być też zrobione.
Dobra, hej kochani, witam Was w ostatni dzień tego vloga. Ja doczytałam Miedziaki. W końcu doczytałam Miedziaki. Co ja sądzę o tej książce? Podsumowując ten filmik, ta książka mnie znużyła, mnie znudziła. Nie jest to książka chyba, do której będę wracać. Jest to raczej książka, która była we mnie przeróżne emocje, niekoniecznie pozytywne. Hmm. Ja doceniam kunszt tej książki, doceniam to, że jest to książka o człowieku, e, tak naprawdę o ludziach czarnoskórych, o problemie, który się pojawiał. Przychodzi, e, tutaj jest bardzo duży wątek poprawczaka, miedziaka, m, gdzie osobne pomieszczenia były dla ludzi białych, osobne dla ludzi czarnych, a wręcz to były budynki. E, jak różne były sposoby traktowania, jak były te osoby katowane. Ja to wszystko rozumiem, ale to bardzo mnie nudziło. Właśnie na Goodreadsie zauważyłam taką recenzję, którą się bardzo zgadzam, że czytając tą książkę mózg przekierował mnie wszędzie dookoła, tylko nie na tą książkę. Czyli czytałam, przyswajałam pewne informacje, ale nie wciekawiały mnie one w takim stopniu, przez co ym, niekoniecznie dawało mi to satysfakcję i przyswajałam te informacje bardzo okrojone, sprawiały one, że byłam po prostu gdzieś w niemieckich migdałach, jak to się mówi. W ogóle nie myślałam o tej fabule. I to nie jest dobry aspekt, bo według mnie skoro książka coś takiego powoduje, to nie jest książką dla mnie i e, nie daje mi ona tyle satysfakcji i nuży mnie i ciągnę ją na siłę. Tą książkę skończyłam, żeby skończyć, bo wiecie, osiemdziesiąt stron zostawić, no to zostawić. Nie powiem, że to jest najgorsza książka, jaką czytałam.
Dwie i pół gwiazdki według mnie dostaje na pięć. Ja doceniam jej e, przesłanie, doceniam to, że na początku byłam zaciekawiona, ale im dalej w las, tym dla mnie bardziej nudno. E, nie jestem w stanie powiedzieć, czy to może dlatego, że nie jestem dojrzała na tą książkę. Być może, ale wydaje mi się, że niekoniecznie, bo czytam bardzo dużo literatury pięknej i skoro ta konkretnie mi się nie podobała, to znaczy, że niekoniecznie pasuje do mnie ta, ta konkretnie książka, więc e, raczej bym nie powoływała się na to, ale no ta książka po prostu była dla mnie nudna. Przykro, ale e, no tak po prostu było. E, dziękuję Wam bardzo, że byliście w tym filmiku. Dajcie mi znać, czy Wam się podobał, bo mimo że recenzja nie jest zbyt przychylna tej książki, to mam nadzieję, że Wam się podobało. I do kolejnego filmiku, moi kochani. Pa!